Towarzysze wyprawy Aleksandra Wielkiego i generałowie Kalistenes i Ptolemeusz, z których ten drugi został macedońskim królem Egiptu, piszą w swoich pismach, że Aleksander wyznawał magię i Bogu jedynemu bykowi Serapisowi ufundował i poświęcił jako miasto kultu tego boga Aleksandrię, którą zbudował w Egipcie. O mieszkańcach Aleksandrii arcykapłan i historyk żydowski Flawiusz pisze w przeciw Apionowi, że Żydzi w Egipcie nazywani byli nie Żydami, a właśnie Aleksandryjczykami. I to jako Aleksandryjczycy, a nie Żydzi, mieli specjalny status w Imperium Rzymskim, choć też nazywano ich Macedończykami. Macedońscy władcy Egiptu składali dary nie bogom Egiptu, a bogowi świątyni w Jerozolimie. Ptolemeusz trzeci o przydomku Eurgetes, zająwszy się całą Syrię, nie złożył ofiary dziękczynnej za odniesienie zwycięstwa bogom Egiptu, lecz przybył do Jerozolimy, gdzie złożył Bogu liczne ofiary według naszego obyczaju. Ponadto Flawiusz wielokrotnie wspomina w dawnych dziejach Izraela, że kosztowności i testamenty macedońscy władcy Egiptu, Ptolemeusze, których było piętnastu, i Kleopatry, których było siedem, trzymali w świątyni żydowskiej w Jerozolimie jako świątyni ich Boga. Natomiast Kasjusz Dion w historii rzymskiej i Strabon w geografii podają, że Aleksander Wielki złożył hołd bogowi w Jerozolimie jako temu samemu bogowi, którego on czcił w Macedonii, w Dodonii, w Dodonie. Innym Chaldejczykiem, arcykapłanem Jowisza w Rzymie był Juliusz Cezar. Ten wyznawca magii, czyli gnozy, przestrzegał zakazu mordowania ludzi na ofiary bogom. Dogłębne studia astronomiczne odbył w Egipcie w żydowskiej świątyni Chrystuta, Chrystusa, zwanej przez Greków Heliosem. Będąc w Egipcie ze związku z macedońską królową Egiptu Kleopatrą, urodził mu się syn znany w Rzymie jako Cezarion, a w Egipcie i Judei jako król Herod. Od ojca Cezara Cezarion dostał na własność Egipt i Judeę. Żeby władać Egiptem, Kleopatra poślubiła swego syna Cezariona Heroda, gdy ten miał cztery lata.
Była dzięki temu królową Egiptu. Nie władała jednak Judeą, bo tam Cezarion Herod miał inną żonę dziedziczkę. Stosunki między matką a synem układały się tak, że Kleopatra próbowała usunąć Cezariona z Judei, a Cezarion próbował odebrać mamie władzę w Egipcie. Po śmierci Juliusza Swetoniusz podaje w żywotach Cezarów, że najbardziej opłakiwali Cezara wysłani przez Heroda Judejczycy. Wśród tej powszechnej i głębokiej żałoby również całe mnóstwo cudzoziemców opłakiwało go w swoich kołach, zgodnie z ojczystym obyczajem, szczególnie Judejczycy, którzy ponadto przez szereg nocy z rzędu odwiedzali jego stos pogrzebowy. Tak stosunki Heroda Cezariona i Kleopatry, która w tych czasach związana była z Antoniuszem i posiadała z nim potomstwo, opisuje Flawiusz. Kleopatra, zatrzymawszy się tutaj przez pewien czas, często stykała się z Herodem i próbowała wejść z nim w bardziej poufne stosunki, ponieważ z natury była bezwstydna i skłonna do jawnego oddawania się lubieżnym uciechom. Tak czy owak wyglądało, że jest w nim zakochana, lecz Herod już od dawna patrzył na nią niezbyt łaskawym okiem. I nie dał się ponieść namiętnościom. Dalej. Jeśli zaś ma być to pułapka na niego, należy ją uprzedzić i ukarać. To też nie dał się wziąć na lepiej kuszących słówek i radził się przyjaciół, czy mając ją w ręku, nie powinien jej zgładzić. Herod odstąpił od zgładzenia Kleopatry, bo bał się Marka Antoniusza. Ten wódz rzymski zostawił Herodowi Cezarionowi Judeę, ale chciał, żeby Egipt dziedziczyły jego dzieci, które miał z Kleopatrą. Jak już mówiłem w poprzednim filmie, matka Jezusa, Maryja Herodiana, była wnuczką Heroda Cezariona po mieczu, a Kleopatry i Antoniusza po kądzieli. To ta żona Heroda Agrypy razem z najpotężniejszymi arcykapłanami Jerozolimy nadzorowała ukrzyżowanie jej syna Jezusa i przygotowała naprawdę fantastyczne zmartwychwstanie.
Przy czym nie zależało jej zbytnio na jej pierworodnym synu Jezusie, którego uważała za osobę wysoce obłąkaną, o czym mówią Ewangelie bardzo wyraźnie. Maryi Herodianie zależało na tym, żeby pozostałe jej dzieci spokrewnione z rodziną cesarską w Rzymie przejęły władzę w Imperium Rzymskim i przywróciły stare dobre obyczaje i tradycje panujące wśród wyznawców magii, czyli religii nazywanej przez Greków gnozą. Dlatego większość arcykapłanów jerozolimskich, znanych jako uczniowie i bracia Jezusa, przygotowali fantastyczne zmartwychwstanie zorganizowane przez Herodianę i elitę arcykapłańską. Historycy żydowscy dają wzmianki, że zmartwychwstali z Chrystusem Abraham, Mojżesz, Zoroastra i wszyscy święci żydowscy. Również Ewangelie mówią wyraźnie, że Jezus nie powstał z grobu sam, tylko że groby się otwarły i wielu świętych żydowskich dostało masowego zmartwychwstania. Petardy przygotowane przez arcykapłanów rozsadzały skały. Od wybuchów przywiezionego z Chin prochu drżała ziemia. Później te trupki, które w niektórych wypadkach leżały w grobie od tysiącleci, dzwoniąc kośćmi i czaszkami, tłumem w asyście udających zachwyt arcykapłanów żydowskich, ruszyły do Jerozolimy i przemaszerowały głównymi ulicami miasta, idąc do świątyni. Tak opisuje to Biblia. A oto zasłona przybytku rozdarła się na dwoje z góry na dół. Ziemia zadrżała i skały zaczęły pękać. Groby się otworzyły i wiele ciał świętych, którzy umarli, powstało i wyszedłszy z grobów po jego zmartwychwstaniu, weszli oni do miasta świętego i ukazali się wielu. Dosłownie cały prawie cmentarz żydowski zmartwychwstał. Cud niewątpliwy. Po tym masowym zmartwychwstaniu świętych żydowskich trupów, które przemaszerowały przez święte miasto, Żydzi zgłupieli kompletnie. Ale o tym już w innym filmie.
Gdyby nie było Biblii, nigdy nie powiązałbym omawianych w tym filmie wydarzeń ze świadectwami historyków antycznych, a szczególnie rzymskich. Biblia to miernik inteligencji ludzkiej i precyzyjny przewodnik po historii naszej planety. Dlatego dzięki Ci, Boże, za tą świetną dla ateizmu księgę. Dziękuję.